Siema, witam w kolejnej potyczce na kanale. No i dzisiaj obejrzymy sobie ponownie moje starcie z Ziemiksem, które graliśmy jakiś czas temu. No i tym razem gram tutaj Mordorem, a przeciwnik gra Gondorem. Tutaj otwarcie od dwóch farm, żeby zrobić szybkie konie, ma to sens. No i z mojej strony dwa orc pity, też oczywiście sensowne, żeby tutaj no na początku mieć tą siłę w early game'ie. Hobbit wychodzi, a żołnierze idą z góry. Z kolei u mnie jeden ork wysłany do ataku, drugi nie wiem do końca, co chcę w tym momencie zrobić im. Nie wiem, czy nie będę tu creepował legowiska z pomocą jeszcze kolejnego orka. Chociaż pewności nie mam. Ok, tutaj chyba chciałem się upewnić, czy przeciwnik nie idzie środkiem, bo to jest mega ważne. I okazało się, że nie idzie, więc chyba będę po prostu szedł na obronę mojego settlementu. Ok, tutaj wysyłam tak dwa oddziały, no bo wiem, że jeśli nie idzie środkiem, to prawdopodobnie górą pójdzie. No i tutaj wchodzi Slaughterhouse, który jest wytrzymalszy, bo wiem, że tutaj będzie atak. Także ma to oczywiście sens. I tu zobaczcie, co ciekawe. W tym miejscu zablokowałem przeciwnikowi farmę. On tutaj liczył, że hobbitem się uda ją zająć, przez co jest zmuszony w bazie postawić czwartą farmę, bo nie dostał tej, nie? Więc no musi tutaj coś zrobić inaczej. Normalnie zazwyczaj Gondor idzie w trzy farmy i potem robi konie. No tutaj przeciwnik ma jedną mniej na zewnątrz, więc musi zrobić dodatkową w zamku. Ma to sens. No i tutaj oko poszło. Wiem, że tu raczej przeciwnik landa nie weźmie, bo tu nie ma miejsca za bardzo, by ten land użyć. Ta rzeka blokuje. Mógłby go jakoś tutaj użyć na skosie, ale to by nie złapało mu wszystkich żołnierzy, więc nie ma to sensu. Dlatego poszedłem w oko. On oczywiście wziął heala, bo no, nie mógł landa za bardzo tutaj użyć, więc też ma to sens. No ale finalnie uda się obronić przez to, że Slaughterhouse jest lepszy niż Tartak, bardziej wytrzymały, tak? Także to jest właśnie tutaj istotne. No i orkowie ciągle blokują ten settlement, przez co właśnie przeciwnik ma trochę te konie opóźnione, bo też settlement na zewnątrz, farma na zewnątrz generalnie jest lepsza niż ta w środku. Zobaczcie, ona daje 19, ta w środku daje 15 tylko i ma pierwszy level, ta ma level drugi. A ponadto farma na zewnątrz jest jeszcze tańsza, bo kosztuje, ok, tutaj pokazuje, że 0, ale w grze jest to 200, z kolei tutaj w zamku 350, nie? Także mega, mega duża różnica. No i tu wykorzystuję orków, by zniszczyć legowiska. Jak już tu ich miałem tak dużo, nie, do obrony, no to przy okazji niech coś jeszcze zrobią dodatkowo. No i Haradrimowie oczywiście też wchodzą do gry.
tutaj, którzy pozwolą mi robić legowiska w bardzo prosty sposób. Przeciwnik pierwszy oddział koni, którym będzie no w stanie tutaj mi jakkolwiek zagrozić, ponieważ oczywiście no przed końmi spam orków jest mega OP. Jak już przeciwnik ma konie, no to konie jest to giga dobra kontra na orków. Z tym, że nadal orkowie są problematyczni, nawet jeśli mamy konie, dlatego że orków jest mega dużo i są za darmo, więc możemy ich spamić ciągle, nie? Tu jest kolejka 14 orków, tu również 20 się kolejkuje w zasadzie na samym początku gry, no i się tak gra. Także tutaj właśnie, no nawet jeśli przeciwnik ma te konie, które mogłyby kontrować, to nadal jest to uciążliwe. Nadal tych orków jest dużo i trzeba nad tym jakoś tutaj zapanować. <clears throat> Wchodzi drugi oddział koni, jak tutaj kasowo i punktowo. Ok, przeciwnik będzie zbierał na trzeci oddział zapewne. U mnie 400 golda, podobnie. No i oj, gdzieś oko poszło. Ok, tutaj, żeby Haradrimowie szybciej wybili wargów. Przeciwnik teraz oczywiście będzie fokusował mi ekonomię końmi. Tutaj ja już się szykuję pod zebranie outpostu, ale na razie cofam tych Haradrimów, by przeciwnik ich nie zauważył. Tylko tak, czy ja mam już kasę? Okej, mógłbym mieć, tak, mam za moment. I tu chyba powstanie outpost, tak, z łucznikami od razu. To by miało dużo sensu, żeby zająć sobie tą górną część. No właśnie, no i to jest mega ważne, przez co konie, póki nie mają tarcz, to nie mogą nic tutaj zrobić na tych łuczników. I zobaczcie w ogóle, jaki zasięg mają ci łucznicy, nie? Konie dołem przejeżdżają, a jednak tutaj oni, <laughs> tutaj nawet w ogóle koń zginął, nie? No masakra, masakryczny zasięg ta wieżyczka ma. No i wchodzą pierwsze oddziały pikinierów, żołnierze z run. Teraz jeszcze tutaj w ogóle robię Haradrima. Nie wiem po co, czy to był misklik, czy co, czy ja go chciałem do zajęcia tutaj dołu. Nie mam pojęcia.
Hordes of orcs. Hey, Haradrim warriors! Don't just stand there. Get moving!
Okej, przeciwnik 3 oddziały koni, także tyle, ile się w zasadzie zazwyczaj robi na tej mapce. No Mordor chyba tak dosyć optymalnie. Wiadomo, można by było 4, ale moim zdaniem 4 to już trochę za dużo i też ciężko jest tym kontrolować, chociaż to już kwestia skilla. Dobry gracz zapewne by 4 dał sobie radę bez problemu. Jednak no, według mnie, jak jest się takim graczem, powiedzmy na naszym poziomie, takim graczem średnim, to 3 to jest git na tej mapie. No mi się gra trzema najlepiej i też 3 są wymagane do kupienia tarcz. Na przykład w Rohanie, nie? Jak muszę zrobić 4 konie, żeby mieć tarczę, to dla mnie to jest za dużo. To ja nawet czasem jednego konia zostawiam w bazie albo po prostu mam za dużo tych koni i za bardzo nie wiem, co mam jakimś tam ostatnim zrobić, bo po prostu nie ma na tyle farm, o które mógłbym walczyć na mapie w danej chwili.
Okej, dobra, tutaj tak, chcę tymi Haradrimami zająć tutaj outpost na dole, ale no przeciwnik oczywiście to zauważa i uniemożliwia. No jest to mega ważne, bo jak już się zajmie ten outpost Mordorem, to ciężko jest go Gondorowi zniszczyć, musiałby mieć właśnie Boromira albo konie zupgrade'owane. Boromir oczywiście tankuje te strzały z outpostu, dlatego też jest mega dobry. W sensie Boromir z supportem koni, tak? Bo sam Boromir no nie byłby w stanie go zniszczyć. Chyba nie byłby w stanie, chyba za mało damage'a ma. Oj, tutaj konie się nadziewają na piki. Tutaj kolejny oddział pikinierów będzie bronił. No tutaj właśnie ważne jest, by tym Mordorem ciągle spamować dodatkowe oddziały pikinierów, nie? Zasłonić po prostu całą mapę w pikach, chociaż no przeciwnik oczywiście może tutaj odpowiedzieć jakimś summonem łuczników i też się przed tym bronić, ale jeśli mamy tych pik naprawdę dużo i wszędzie one są, to nawet summon łuczników długofalowo nie pomoże. W pewnym tam momencie może nam ułatwić nieco, ale finalnie i tak tych pik będziemy mieć więcej. Boromir exp, oczywiście jest to ważne, tak, bo daje leadershipa. Później Boromir z łucznikami na leadershipie, no to jest masakra, może niszczyć nam te wszystkie Nazgule, Mumakile i tak dalej. Generalnie jaki jest tu mój plan w ogóle w tej potyczce? Ja tutaj zauważcie, że nie robię żadnego trolla, żadnego Mumakila, nic takiego, nie? Ciągle gram tą piechotą tylko. Plan jest taki, by zraszować Witch Kinga, ponieważ powiem wam, że mi się Mordorem mega słabo gra, jeśli nie mam Witch Kinga. Jeśli powiedzmy poszedłem teraz w trolle, to te trolle bez leadershipów od Witch Kinga mi się wydają jakieś takie cienkie. Generalnie nie czuję po prostu ich. Nie czuję, jak nimi tutaj optymalnie grać. Dużo bardziej wolę mieć te słabsze jednostki, tańsze i dojść do tego Witch Kinga szybko i dopiero potem skupić się na jakichś bestiach, nie? Typu trolle, Mumakile czy cokolwiek. I właśnie w tym celu wybrałem dewastację. Dewastacja jest mega dobra, bo przyspieszam tego Witch Kinga. Bez dewastacji w zasadzie zraszowanie Witch Kinga jest mało prawdopodobne. No chyba że mamy i tak już wygraną grę, nie? I przeciwnik nie ma dosłownie mapy. Ale jeśli powiedzmy przeciwnik jakkolwiek walczy o mapę i jest w miarę ogarnięty, no to bez dewastacji raczej w Witch Kinga nigdy nie uzbieramy, bo prędzej przeciwnik nam wjedzie do bazy końmi. Tak mi się wydaje, że raczej no jest to mało prawdopodobne. A nawet jeśli jest to prawdopodobne, to generalnie wybranie dewastacji uważam, że i tak jest dobre, bo Mordor po pierwsze, no mając szybciej Witch Kinga oczywiście wiele zyskuje, po drugie Mordor nawet jak już ma tego Witch Kinga, to dewastacja mu się i tak mega przydaje, bo Mordor bardzo często, w tym przypadku ja chcę iść w Mumakile. Jeśli Mordor idzie w Mumakile, to często tej kasy mu brakuje, bo zazwyczaj chcemy iść na dwa budynki, tak? Spamić tych Mumakili trochę więcej niż z jednego. A druga rzecz jest taka, że Mumakile generalnie są drogie, więc warto mieć tej kasy nadmiar. I też grając Mumakilami, często na pewnym etapie możemy troszkę mapy stracić, bo By grać Mumakilami, to potrzebujemy troszkę przygotowania, tak? Na początku, wiecie, stawiamy nowy budynek, przez jakiś czas nie mamy sensownych jednostek do walki. Ogólnie Mumakile są wolne, więc są słabe do walki o mapę. Także jest tu trochę wad w tej taktyce, jednak ja ją bardzo lubię, bo jest mega skuteczna, jeśli przeciwnik powiedzmy w danej chwili gdzieś nie popatrzy na ekran. Możemy mu zniszczyć dosłownie wszystkich bohaterów, co już chyba kiedyś się u mnie pojawiało, nawet nie wiem czy nie ostatnio. Była jakaś potyczka chyba Rohan na tak, z Jackasem. Rohan na Mordor, gdzie Mumakil dosłownie wjechał we wszystkich bohaterów, nie? Także no mega skuteczna jednostka po prostu. Mega skuteczna, nawet jeśli przeciwnik zwraca uwagę na mapę, to nadal jest zabójcza, nadal zmusza go często do odwrotu, nie?
Put the Mumakil in this airplane.
Także no tu już oczywiście słoniki, to jest moja główna taktyka w Mordorze, no mega ją lubię. No totalnie jestem po prostu tak do niej przekonany, że nie wiem, chyba już nigdy nie zrobię trolli w tym Mordorze, znaczy, nie no, może przesadzam czasem, nie no, trolle na Isengard na pewno mają więcej sensu niż Mumakile, ale no dobre frakcje, wydaje mi się, że Mumakil totalnie OP i że raczej w trolle nie będę szedł. No chyba że mówimy o grach drużynowych, nie? No to wtedy Drummer Troll jest mega dobry do supportu sojusznika. Ale w 1 na 1 totalnie jestem za Mumakilami, nie? Totalnie do mnie przemawia ta jednostka.
Another orc horde fresh out of the
I też mam wrażenie, że Mumakile są dużo bezpieczniejsze niż trolle, bo powiedzmy przeciwnik jeśli ma łuczników. Oj, tutaj Gandalf wychodzi z Cytadeli, od razu łapie tego Witch Kinga piorunem i zobaczcie, wycofuje ten piorun, gdy Witch King zaczyna uciekać.
New horde of orcs.
Tutaj Gandalf liczył, że uda mu się zone-shotować tego Witch Kinga, w sensie no stushotować dwoma skillami, tak? Lightningiem i światłem. Bo gdyby nie wycofał tego pioruna, to piorun by nie zabił w całości Witch Kinga, tak? To w porę go wycofał, żeby jeszcze go walnąć światłem i miał szansę go dobić. No tutaj troszkę zabrakło, ale plan był mega dobry.
Hordes and hordes of orcs.
I też Gandalf w ogóle z Cytadeli wychodząc mega mnie też zaskoczył, nie? No bo nagle się pojawił.
Another orc horde fresh out.
Wracając jeszcze do tych Mumakili, dlaczego jest to moim zdaniem bezpieczniejsza taktyka?
Mumakil is ready for battle.
Ponieważ właśnie trolle, powiedzmy przeciwnik ma armię łuczników. Trollami wjedziemy w tą armię, no i jest duża szansa, że jeśli przeciwnik ma przewagę leadershipów, to nas po prostu zjedzie i nic mu za bardzo nie zrobimy, albo mu zrobimy za mało.
New horde of orcs.
Albo powiedzmy, jeśli przeciwnik stosuje hit and run łucznikami konnymi, czy jakimikolwiek łucznikami, cofa się gdzieś do bazy, do bezpiecznego miejsca i nam atakuje trolle, to trolle za bardzo nie mogą mu oddać. Z kolei Mumakil ma tych łuczników na tym, nie wiem jak to się nazywa, no ma łuczników na sobie, na tej wieży, I ci łucznicy są w stanie oddawać tym jednostkom, które uciekają, które stosują tego hit and runa.
Erodrin warriors, it's about time.
Więc jest to mega fajna kontra. No a druga rzecz jest taka, że Mumakil często jak wiedzie, to może bardzo dużo zrobić, nawet po tym jak już zginie. Także to jest giga ważne. Tutaj chciałem zabić Gandalfa, ale weszło leczenie w ostatnim momencie. Tutaj Screech niepotrzebny, bo Gandalf daje Fear Resista. Ja sobie zdaję oczywiście z tego sprawę, ale to jest taki trochę odruch, wiecie, że jak Witch Kingiem się ucieka, to zazwyczaj się tego Screecha puszcza. No i ciężko, ciężko się pozbyć tego nawyku, nawet jeśli w tym przypadku ten Screech nic nie zrobił. Oj, tutaj... <laughs> O, no właśnie, o tym mówię. Tu po prostu przeciwnik nie patrzył w tym momencie w to miejsce, tak? No i Mumakil bez szarży po prostu przeszedł po Gandalfie, no i go zniszczył, nie? Tyle w temacie. Także no to jest ta zaleta Mumakili. Chwila nieuwagi i mamy zdeptanego Gandalfa. Ale powiem wam, przeciwnik w tym momencie bardzo dobrze stoi mapowo, no bo tu outpost, tak? Tu outpost z łucznikami w ogóle outpost. Także mega taki dobry do atakowania mnie, jak i do obrony tutaj swoich terenów przed Mumakilami. No tak naprawdę na Mumakile jedyna sensowna kontra to ci łucznicy, no bo nawet Gandalf tutaj nie pomoże. Gandalf na przykład na trolle jest mega dobry, z kolei na Mumakile już musi mieć tylko i wyłącznie łuczników lub ewentualnie orły. Orły też są super, ale to wiadomo, jeszcze zależy od ilości leadershipów, bo jeśli jest już ten endgame, to orły też tracą na wartości, bo Mordor ma mrok, ma Witch Kinga, tak, także te Mumakile są twardsze. W momencie jak Mumakile jeszcze nic nie mają, no to orły są mega, mega dobre. Tutaj nie wiem, czemu ten Mumakil tak się cofał ciągle z tym atakiem i finalnie nic nie zaatakował. Okej, przeciwnik bierze łuczników do zamku, ma to dużo sensu, no bo jest atak na zamek, tak? Także wypadałoby tutaj się obronić. Wchodzi oko. No i Mumakile będą tutaj atakować. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Jeszcze wchodzi mrok, także mrok plus Witch King, mega dobre leadershipy, wręcz zabójcze. Mumakile mają limit swojego maksymalnego pancerza, ale patrzcie, Boromir ma 7. level, For Gondor wchodzi. No i z For Gondor ci łucznicy są mega tutaj mocni, ale mimo wszystko Mumakile też są silne, też mają dużo leadershipów. Zobaczymy, kto wygra konfrontację. Tutaj łucznicy walą Witch Kinga i jest to mega dobry wybór, bo finalnie udaje się im zabić tego Witch Kinga, więc Mumakile tracą większość swojego pancerza, 50%. Mają jeszcze 33 z mroku. Wchodzą dwie wieżyczki, żeby jeszcze tutaj obronić się. No i finalnie ci łucznicy z Boromirem. Oj, ale tutaj Boromir musi uważać, no szarża weszła. No i udało się zabić tego Boromira, ale mimo wszystko przeciwnik się broni.
Sytuacja w zamku dla niego nie jest najlepsza, bo stracił bardzo dużo zamku, jednakże ogólnie sytuacja na mapie jest korzystna, no bo tak naprawdę ma większość mapy, więc wciąż jest w tej grze. Okej, tu udało się jeszcze ten oddział dobić, także no, z tego tutaj się cieszyłem na pewno, bo zawsze oddział do tyłu, nie? W ostatnim momencie dosłownie udało się tą szarżę wykonać, ale teraz przeciwnik ma już orły, wbił na tej obronie orły, więc przy kolejnym ataku Mumakili no będzie miał już czym się bardziej bronić. Ale no zamek nie wygląda zbyt dobrze, odbudowa zamku nie ma totalnie sensu, nie będzie przeciwnika nigdy na to stać. Także no tutaj jest już skazany na posiadanie otwartego zamku. No i właśnie, to co ja tu robię, zobaczcie, ja też mam bardzo mało kasy, pomimo wyboru dewastacji, nie? To jest mega ciekawe. To też wynika z tego, że ja, okej, ja też zakolejkowałem Mumakile, tutaj widzę dwa Mumakile, tak? Tutaj jeszcze jeden. Ale no właśnie, ta kolejka nie jest jakaś giga duża, nie? No też wiadomo, to wynika trochę z tego, że ja na pewnym etapie straciłem bardzo dużo mapy, bo się skupiłem na ataku na zamek, więc przestałem się skupiać na walce o mapę. To jest właśnie takie logiczne, że jeśli my na pewnym etapie skupiamy się na ataku na bazę przeciwnika, to przeciwnik w tym czasie ma szansę bardzo łatwo zapanować nad mapą, ponieważ obrona zamku jest dużo bardziej pasywną czynnością niż atak tego zamku. Obrona to, powiedzmy, Gondorem często sprowadza się do tego, że stoimy łucznikami w miejscu i tam czasem coś nimi fokusujemy. A w międzyczasie możemy bez problemu końmi zapanować nad mapą. Z kolei Mordor, gdy atakuje, on musi mieć pełny fokus na tym ataku, bo tam ciągle trzeba zaznaczyć jakieś nowe cele ataku, wybierać, co chcemy atakować, tak? Tutaj fokusować jakichś bohaterów, powiedzmy mumakilami, fokusować konkretne budynki i tak dalej. Witch Kingiem uważać, nie? Tu jest po prostu dużo rzeczy, które chcemy robić. Także nie możemy się skupić za bardzo na czymś innym w tym samym czasie, jak atakujemy. Z kolei Gondor, no może. Gondor w obronie jest właśnie taki bardziej pasywny, te wieżyczki też mu pomagają, nie wiadomo o co chodzi. Także Gondor w tym czasie może zapanować nad mapą. No w tym momencie ja nie atakuję, tak, przeciwnika, więc znów zacząłem panować nad tą mapą. Chociaż tutaj jest jedna farma, która nie wiem czemu jej nie zauważyłem, nie zwróciłem na nią uwagę. Okej, chyba teraz wyślę te dwa oddziały orków, żeby ją w końcu zabrać. No i teraz tak, Witch King mi wraca, tak, także można powiedzieć, że jest to dobry moment do ataku, ale jeszcze chcę chyba poczekać tutaj na ciemność. Ciemność też jest oczywiście dla nas ważna. Zawsze jest to dodatkowy pancerz. Tu już mam takie przeczucie, że przeciwnik może mieć orły, powiem wam. I w sumie mając to przeczucie powinienem iść... O, okej, dobra, robię to. Powinienem iść właśnie w łuczników, tak?
Łucznicy na Mumakilu dużo lepiej działają niż Haradrimowie na orłów. Haradrimowie są lepsi na takich łuczników nieopancerzonych, na bohaterów są spoko, ale właśnie łucznicy orkowi są na orły świetni i na budynki. Więc w takim oblężeniu Gondoru mega fajna rzecz akurat, łucznicy orkowi. No i właśnie, orzełki na Witch Kinga i po Witch Kingu zaraz będzie, przez co Mumakile tracą leadership bardzo cenny do pancerza. Co ciekawe, nawet nie czekałem na mrok. Tutaj uznałem, że mam zbyt dużo Mumakili, by czekać i muszę dojeżdżać przeciwnika teraz, nie? I to był moim zdaniem troszkę błąd, choć i tak jakoś źle na tym bardzo nie wyjdę, bo mimo wszystko tutaj na oku zniszczyć studnię to też jest fajna rzecz, tak? Zniszczyć pomnik jest to zawsze exp. No i też zobaczcie, no tutaj kolejny fragment muru pójdzie, ale no mimo wszystko przeciwnik tutaj no wygrał zdecydowanie tą konfrontację, bardzo dobra obrona. Także tutaj raczej był to ruch średni z mojej strony, ale okej, dobra, udaje się jeszcze zniszczyć konie wysokolevelowe, także nie jest źle, ale mogło być dużo lepiej. W ogóle przeciwnik, zobaczcie, zbliża się bardzo szybko do duchów, nie? No Mumakile też na pewno sporo feedują, tak? Też na to trzeba zwracać uwagę. On przed tą walką miał chyba jeden punkt, czy dwa po orłach? Teraz ma 7, czyli wbił 6, 5. 5, 6 punktów, tak? Na 5 Mumakilach i na Witch Kingu. No, ma to sens. Także wychodzi, że jeden Mumakil daje jeden punkt około. I Witch King też by dawał około jednego punkta, coś takiego. No ale tutaj po prostu kolejne dostawy Mumakili, nie? Po prostu jeśli Mordor jest w stanie spamować Mumakile, to jest mega ciężki do skontrowania. Dlatego Mordor potrzebuje dewastacji w tej taktyce, bo bez dewastacji jest ciężko ekonomicznie wyrobić. Takie jedno użycie dewastacji to jest zazwyczaj z 2000 golda dodatkowego, także no fajne boosty, fajne boosty, zawsze dodatkowy Mumakil, tak?
Hey, who's taking care of the
Może nie jest to jakieś giga konieczne, jeśli byśmy faktycznie mieli dobrą kontrolę mapy, ale wydaje mi się, że jest mega pomocne, że jakby warto pójść w tę dewastację, że bardzo ona nam ułatwia. Oj, tutaj przeciwnik musi uważać na te konie. 8 level, no nie może tracić takich wysokich leveli, nie? To jest tutaj mega ważne. No i tutaj łucznicy na tym właśnie, na tej wieżyczce na Mumakilu.
New horde of
No i teraz już orły mi nie zagrożą, ale w zasadzie teraz orły nawet nie są dostępne.
Knights of Gondor will protect these lands.
W ogóle tutaj zobaczcie, pamiętam ten moment, tak. W ogóle na replayu się zczaiłem prawie w tym samym czasie, co w grze, że nie robię Witch Kinga.
We've improved the smithing.
Po tym jak on padł, nie zacząłem go odnawiać. Mega duży błąd, straciłem mega dużo czasu przez to. Tu się zczaiłem, bo tak mi się przypomniało, że w sumie, kurczę, no atakuje, to chyba trzeba mieć Witch Kinga jakiegoś, nie?
W ogóle ten Lightning Sword tutaj nic nie robił temu Mumakilowi, chyba on był fokusowany na łuczników na górze. Nie wiem, czy tak się da, ale oj, tutaj w ogóle szarża troszkę pobugowana. Właśnie ta szarża jest taka mega losowa. Nie wiem, czy to jest kwestia bugów, ale chyba tak. Ale generalnie no fajnie, fajnie to się w grze sprawuje, mimo tych błędów właśnie, że jest taka nieprzewidywalna przez to, nie? Czasem ten Mumakil robi dziwne rzeczy. Tutaj właśnie się zczaiłem, że nie mam Witch Kinga. W ogóle tutaj mrok poszedł na ten atak. No niewiele to dało, nie? Niewiele to dało, ale mimo wszystko te ataki, nawet jeśli niewiele dają, to jednak spychają przeciwnika do defensywy. I to jest mega ważne, żeby on ciągle był w defensywie, żeby nie miał szansy zaatakować nas.
Another orc horde fresh out of the pit.
Jednakże tutaj 8 punktów.
The Mumakil is ready for battle.
Oj, tu Gandalf prawie by wpadł pod Mumakila. 8 punktów, no przeciwnik będzie miał szybciej duchy niż ja Balroga. I to jest problem. W poprzedniej potyczce z Ziemiksem również była ta sytuacja, nie? Że przeciwnik ekspował tutaj wygrywał. Miał szybciej te duchy. Wtedy no, był to koniec rozgrywki. Zobaczymy jak tutaj. Tutaj być może będzie to trochę lepiej, no bo mamy Mumakile z dwóch miejsc, z zamku i z outposta, także zobaczymy. Ale tu już przeciwnik szykuje na mnie atak. Szykuje atak tutaj Rangersi z Boromirem na For Gondor, mega dobra jednostka. Dwa takie oddziały są w stanie Mumakila naprawdę szybko zniszczyć, jeśli ten nie ma jakiegoś, powiedzmy, leadershipa od Witch Kinga do pancerza, albo jakiegoś mroku chociażby. To mega, mega właśnie wtedy jest to dobra kontra. Tu właśnie Mumakile z dwóch miejsc, to jest mega ważne. Właściwie na tym etapie ja powinienem ten budynek usunąć, bo już nie robię i tak Haradrimów, tylko orków. Ale właśnie to, co mówię, to jest mega ważne mieć w tej taktyce Mumakile w dwóch miejscach, bo my bazujemy tylko i wyłącznie na Mumakilach, nie? Więc jeśli przeciwnik tam zniszczy budynek od Mumakili, to my nagle nie mamy dostępu do jednostek. Dlatego musimy pamiętać o tym, by mieć je w dwóch miejscach. Tutaj, oj, nieuwaga z mojej strony. No i Mumakil padł. Czy to daje duchy? Tak, to daje duchy przeciwnikowi w tym momencie. Także przeciwnik jest teraz gotowy, by wygrać tę rozgrywkę. Jednakże tutaj wchodzi kolejny Mumakil i piękny land. Dlaczego ten land był tutaj ważny? Ponieważ gdyby nie ten land, przeciwnik wybiłby mi tego Mumakila. Co dał tutaj land? Po pierwsze dał pancerz Mumakilowi, po drugie zabrał leadershipy przeciwnika. Przez co byłem w stanie zniszczyć mu wszystkich łuczników i uniemożliwić mu atak. To był mega dobry ruch, to był wręcz game changer, powiedziałbym, bo bez tego przeciwnik zniszczyłby mi Mumakila, wjechałby duchami do bazy i miałbym duży problem. Ale jeśli zniszczyłem mu całą armię, no to w zasadzie nie ma po co duchami wjeżdżać, no bo i tak nie będzie mógł tej mojej bazy zaatakować niczym, nie? No duchami by mógł zniszczyć ewentualnie kilka budynków, ale nie byłoby nic, co by mogło dobić tą bazę.
Co ciekawe, ta szarża i ogólnie ta tutaj walka dała mi również dużo punktów do mojego Balroga. I tutaj jeszcze Boromir zostaje zgnieciony przez Mumakila i ja tak naprawdę zaczynam wyprzedzać przeciwnika w tym wyścigu po te punkty. Znaczy, no w sumie nie, no może nie wyprzedzać, bo on już pierwszy wbił duchy, ale zaczynam mu dorównywać. Ja tu jestem świadomy, że duchy mogą być na mapie zaraz, więc tutaj miałem dwa Mumakile skitrane w rogu mapy, że wiecie, gdy przeciwnik użył mi duchy na zamek, to żebym miał jeszcze coś w zapasie, nie?
The Orc archers are here.
Gdyby powiedzmy jeszcze zniszczył mi budynek. Ale tutaj decyduję się, że będę ich potrzebował już w tym momencie do obrony, dlatego wysyłam je do przodu.
Hordes and hordes of orcs.
No i zobaczymy, czy przeciwnik wykorzysta tutaj armię umarłych, czy jak zagra. Mapowo tutaj stoi dobrze, więc w teorii tak naprawdę nie ma już walczyć o mapę, jak może co najwyżej atakować mi na zamek lub na outpost.
Hey, who's taking care of the Mumakil over there?
To są jego dwa cele. Zobaczymy, co tutaj zrobi. I zobaczymy, co ja zrobię, jak tutaj się obronię. Oj, tu Mumakil, no musi uważać bardzo mocno na niego. Właśnie to jest świetne, że taki jeden Mumakil jest w stanie zablokować totalnie atak Gandalfa z końmi, nie? O trollu nie możemy tego powiedzieć. Gandalf trolla kasuje bez problemu. Także no dlatego uwielbiam Mumakile, bo Mumakile totalnie kontrują Gandalfa, który jest mega ciężki do skontrowania w jakimkolwiek innym matchupie. Isen na Gandalfa niewiele może zrobić. Co najwyżej Lurtza wykorzystać. Oj, tutaj mało brakło, ale nawet z Lurtzem, jak się już przekonaliście w niektórych moich potyczkach, nawet z Lurtzem Isengard ma ciężko z Gandalfem. Rohan również ma ciężko z Gandalfem, a Mordor ma tę Mumakilę. No i wchodzi Balrog na bazę i przeciwnik decyduje się na użycie duchów defensywnie, żeby zaatakować tego Balroga, ale zobaczcie, co tu się stało, jaki Breath Fire. On zahaczył dosłownie 4 budynki i zniszczył jeszcze większość duchów na mapie u przeciwnika. Tutaj Balrogiem skacze w to miejsce, żeby uniemożliwić duchom atak. No i wchodzą jeszcze Mumakile do zamku. Wchodzą Mumakile. Tutaj Gandalf wchodzi, ale Balrog biczem go one-shotuje. Balrog ma zboostowany damage na Gandalfa, jest to też kontra na niego. No i Mumakile tutaj dalej atakują zamek razem z tym Balrogiem. No i Balrog tutaj skacze i jeszcze niszczy tych łuczników. I jeszcze Breath Fire powinien tutaj jakiś wejść. Okej, dobra, nie udało się kolejnego Breath Fire'a odpalić, ale Balrog naprawdę zrobił robotę. Przede wszystkim zniszczył Gandalfa, to jest to. No tutaj konie wjeżdżają, ale co mogą zrobić konie na Mumakile? Konie mogłyby ewentualnie teraz atakować ten outpost, ale oczywiście przeciwnik ma tutaj teraz bardzo duże zmartwienie w postaci obrony swojego zamku, ponieważ jeśli straci zamek, to w zasadzie nie będzie w stanie kontynuować za bardzo tej rozgrywki. Tu robi łuczników, tak? Chce jeszcze obronić, ale no nie ma czym za bardzo obronić tego zamku. I finalnie Mumakile z Balrogiem niszczą zamek.
Balrog plus Mumakile to jest to mega świetne połączenie właśnie do niszczenia zamków. Sam Balrog w teorii może nam zniszczyć zamek, a ze wsparciem Mumakili no to na pewno. No i w tym momencie tak naprawdę przeciwnik się już poddał, no bo wiedział, że już nie ma jak kontynuować tej rozgrywki. Także no dobra, to było na tyle. Mam nadzieję, że potyczka była dla Was ciekawa. No miała dużo fajnych momentów, dlatego ją tutaj Wam pokazuję. No i ta końcówka, myślę, była mega, mega dobra, także no ta końcówka tutaj mnie totalnie przekonała, by tą potyczkę zapisać, nie? Myślę, że to było ciekawe. Także co? Widzimy się przy następnych potyczkach. Na razie, cześć!